Cześć wam czołem, z tej strony JimJayday, witam was po prawie miesięcznej przerwie, ponad miesięcznej przerwie. Ze względu na to, że zaczęła się szkoła, a wraz z moją szkołą zaczęły się testy zawodowe. Tak, już w trzeciej klasie jestem, więc testy zawodowe to akurat jest normalne, normalna sprawa. No i musiałem się do nich trochę przygotować, bo tak na, na testy pójść bez przygotowania to raczej masakra, chociaż i tak uważam, że niekiedy te testy były trochę oszukane, bo w sumie teoretyka nie była taka zła, ale praktyczne testy, no, na kierunku technik informatyk, no, było troszkę przekichane, ale to nie dlatego, że nie umiałem, tylko po prostu na przykład przy wkręcaniu na przykład dysku, dysków twardych brakowało śrubek i egzaminator sprawdzał, czy się dyski ruszają, no i się każdemu ruszał, więc każdy nie ma tego zadania zaliczonego. No nie wiem, nie mam pojęcia, co wstąpiło w tego egzaminatora, żeby, żeby patrzył akurat od strony, gdzie nie ma śrubek, ale dobra, dobra, nieważne, to mam nadzieję, że i tak będzie zaliczone. E, no, po drugie, praca. To zacząłem pracować w soboty, tak, więc piątki do późna nie mogłem siedzieć. No, w soboty nie pracuję długo, ale wiecie, nie, po pracy zawsze jest się zmęczonym. Szczególnie, że to nie jest praca taka e, informatyczna, tylko, tylko taka bardziej wysiłkowa, że pracuję u sąsiada, no, na roli, a pomagam mu w ładowaniu na przykład paszy, węgla, karmy dla królików. No wiecie, żeby sobie dorobić, nie? Nie można cały czas na garnuszku rodziców jechać, nie? <laughs> Tak. No i ogólnie to też czekanie na kartę graficzną, to jest trzeci powód, tak. W końcu dostałem kartę graficzną i musiałem ją zamontować, ale jakoś nie było na to czasu, więc zanim tą kartę dostałem i zanim zamontowałem, też trochę czasu minęło. A co za tym idzie? Jak jest karta? Brak lagów, lepsza jakość i w ogóle. I nie wiem, czy zauważyliście, ale mikrofon też jest yy, w lepszej jakości. Tylko najlepsze jest w tym wszystkim to, że mikrofon nie jest nowy, tylko jest ten sam co wtedy. Tylko że ja, no, po prostu ten mikrofon ma taki krótki mikrofonik. Yy, przepraszam, te, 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 te słuchawki mają taki krótki mikrofonik i nie, nie dochodziły do moich ust wtedy, jak zakładałem słuchawki na uszy. I dlatego tak cicho wtedy mówiłem. Teraz jak y, mam z tego, nagrywam na głośnikach, a na głos na mikrofonie, to myślę, że to jest o wiele lepiej i wyraźniej y, mówię. Co ja tutaj jeszcze mam do powiedzenia? Aha, y, ogólnie nie wiem, czy zauważyliście, ale skasowałem serię z tajemniczej serii, tak, co były te odcinki z tajemniczej serii. No, powiedzmy sobie szczerze, że ta gra była to była gra Dark Messiah Might and Magic. Tak, y, skasowałem dlatego z, z dwóch powodów. Z pierwszego powodu to y, mam lepszą grę do zaoferowania, ale nie pod tą serię, tylko jako normalną serię.
I ta gra naprawdę wam się spodoba, szczególnie że y, gram do niej naprawdę taki przyjemny mod graficzny, to całkowicie zmienia tą grę nie do poznania. I jak jeszcze mogę z tą kartą graficzną podkręcić tą grę na jeszcze bardziej wypasioną, bo ta gra i tak ma dobrą grafikę, a jeszcze z wypasioną grafiką, <laughs> to w ogóle będzie O P się fajnie nagrywało i będziecie mieli co popatrzeć. To drugi powód to jest taki, że osoba, którą, która praktycznie mnie wypromowała, mówię tutaj o, o Rojo V trzynaście, na, nagrywa tą samą serię. Zaczął nagrywać tą serię praktycznie dzień y, po moim wrzuceniu filmiku na YouTube z tej gry, tajemniczej serii. No i w sumie większość z was pochodzi właśnie od Roja, więc stwierdziłem, że nagrywanie tajemniczej gry, którą Rojo nagrywa jako nietajemniczą i nazwa jest pokazana, to chyba nie ma sensu, a że Rojo nie nagrywał tej gry, co ja, ja wam chcę zaoferować, to powinno być coś innego. No tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. W końcu w sumie przejdę ją sobie drugi raz z przyjemnością, bez lagów, zacięć, z wami, bo ta gra naprawdę jest wyrąbista. Szczególnie bohaterka, którą jeszcze mamy jako y, współtowarzysza czasami, jest fajna, podoba mi się. <laughs> Ale to nie jest y, główna atrakcja, którą chciałem wam zaoferować. Y, JIM-FORMACJE, tak nazwałem odcinek JIM-FORMACJE. Y, bo chcę wam pokazać mapkę, którą zrobiłem właśnie w tym czasie, co mnie nie było na YouTube. Y, w sensie, że do mojej gry co robię. Tak. Dla Roya, pod RojoFanGames. Mam nadzieję, że się mapka spodoba. Y, myślę, że od czasu do czasu będę tam komentować niektóre y, scenki, bo niekiedy zmieniłem coś, bo podczas nagrywania <laughs> niekiedy zauważyłem pewne błędy na mapce, je usunąłem natychmiastowo. No, to by było na tyle z informacji JIM-FORMACJI. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Thank you.
I've got a picture on my mind and I wanna destroy it. It looks like everything around me and it wants to defy me. It's like a world without colors, like a face without a smile. Just like music without sound, something I could destroy. When salvation, salvation's out of sight. I've got a picture on my mind of a time that I liked you. It looks like everything but nothing that I Can see around me. But can I put a finger? Is there someone to blame? Is there anybody out there feeling better this way? No one has to to bear this guilt inside. 'Cause you give me kind of speed, there's nothing I can beat, no one I need. On my track to hell. 'Cause you give me kind of speed, there's nothing I can beat, no one I need. On my track to hell. I'm feeling more than just set up in a situation I won't dare to stop. If pain and temptation couldn't be the thing that I have to swap. I'm getting more and more of who's too blind to see what's turning round and round me, what you're meaning to me. I'm going down, going down by your side. I'm the crazy guy in love, you're my desire every day. If I can bitch you, take my self-esteem to throw it away. Where am I broken? I'm strong with you by my side. 'Cause you give me kind of speed, there's nothing I can beat, no one I need. On my track to hell. 'Cause you give me kind of speed, there's nothing I can beat, no one I need. On my track to hell. 'Cause you give me kind of speed, there's nothing I can beat, no one I need. On my track to hell. 'Cause you give me kind of speed, there's nothing I can beat, no one I need. On my track to hell. On the track to hell. Whoa, on my track to hell. I'm on the track to hell.
I feel bad times inside. I don't know what I can expect from life. I fight an endless battle, but it may be my chance to steer myself back on track here. I wanna take control. No regrets and no distress. Today I fly and then I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. No regrets and no distress. Today I fly and then I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. Another place, another time, another crash. That's where I find something on my mind, something I can hide. Another place, another time, another crash. That's where I find something of my mind, something of myself. I take control today. 'Cause I don't want to persist in old views. And I will change my habits. I am on the dark side. I know I will fight the light and push away my darkness. No regrets and no distress. Today I fly and then I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. No regrets and no distress. Today I fly and then I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. Another place, another time, another crash. That's where I find something on my mind, something I can hide. Another place, another time, another crash. That's where I find something of my mind, something of myself.
You see me burning on my way. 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 My final way of that crash day. Another place, another time, another crash day. Another place, another time, another crash day. That's when I find something on my mind, something I can hide. Another place, another time, another crash day. That's when I find something off my mind, off my mind, off my mind. Something I can hide.
Started, prepare to slay. Away straight aim to get your brain. Experience, they artificial, reconstructible with fake implants. People don't know what's going on. They were torn by illustration. Awareness is not by you. So tell us what you really want. Whoa, rage towards your game. Insane professors break your plans. Whoa, watch you freaks pursue. I'm searching for your angels. Is it I N C control us? Is it I N C we're helpless? Is it I N C control us? Is that all? Situation dangerous. Once you kill us, it's in their head. Can't you see that? They're not friends. It's in their head. Can't you see that? They're not friends. Straight in, hating, just made it. Labs were ducks were freak. Your thing is to kill the weak and put him down under your feet. Your aim is to get control, to make of humans slaying dolls. Your plan is to kill the weak and put the world under your feet. Whoa, rage towards your game. Insane professors break your plans. Whoa, watch you freaks pursue. I'm searching for your angels. Is it I N C control us? Is it I N C we're helpless? Is it I N C control us? Is that all?
Situation critical. Want you kill us? It's in their head. Can't you see that? They're not friends. It's in their head. Can't you see that? They're not friends. Situation exploded. Want you kill us? It's in their head. Can't you see that? They're not friends. It's in their head. Can't you see that? They're not friends. They not, they not, they not friends. Can't you see? Can't you see? Can't you see that?
I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. Another place, another time, another crash day. That's where I find something on my mind, something I can hide. Another place, another time, another crash day. That's where I find something of my mind, something of myself. I take control today. 'Cause I don't want to persist in old views. And I will change my habits. I am on the dark side. I know I will fight the light and push away my darkness. No regrets and no distress. Today I fly and then I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. No regrets and no distress. Today I fly and then I crash. This passing is my way. I'm like a train on an endless journey. Another place, another time, another crash day. That's where I find something on my mind, something I can hide. Another place, another time, another crash day. That's where I find something of my mind, something of myself. You see me burning on my way. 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 My final way of that crash day. Another place, another time, another crash day. Another place, another time, another crash day. That's where I find something on my mind, something I can hide. Another place, another time, another crash day. That's where I find something of my mind, of my mind, of my mind. Something I can hide.